Okej, jest poniedziałek po bardzo intensywnym startup weekendzie. Piątek, sobota, niedziela, dużo się działo. Wow, wyszedł chyba najciekawszy event startupowy, jaki do tej pory był w Polsce. Przede wszystkim klimat, atmosfera, efekty, zgłoszenia, miejsce dopięte do organizacji. Gratulacje.
Bardzo dzięki.
Naprawdę, no,
W imieniu całego zespołu, bo nad tym eventem pracowało bardzo dużo osób.
naprawdę wyszło świetnie. Zresztą podejrzewam, że pierwsze recenzje, które spływały do siebie już w trakcie i zaraz po zakończeniu, też potwierdzają, że się podobało. Jak reagowali zagraniczni goście, mentorzy i obserwatorzy ze Startup Weekend, którzy przyjechali obserwować i nadzorować ten projekt?
No, wszyscy dość entuzjastycznie. <laughs> Znaczy dość to jest mało powiedziane. PayPal, który przysłał tutaj swojego dyrektora do spraw innowacji i jednocześnie dyrektora do spraw współpracy z deweloperami, powiedział, że na każdy z naszych eventów się piszą. Polskie biuro jest zachwycone. Dzisiaj byłem też u nich, dlatego że są kilka pięter pod nami. Hack Forward, w którym jestem refererem, a które sponsorowało ten nasz event, też zachwycone. David Bizer, który był naszym gościem, właśnie teraz dzisiaj kolejnym osobom pisze, biorąc mnie na CC, że w Polsce jest bardzo taki aktywny ekosystem startupów, że się da, znaczy, że w ogóle że jest bardzo dużo świetnych programistów, że jest dużo bardzo pozytywnej energii, żeby koniecznie przyjeżdżać i to rekomenduję.
Da się.
Don Ritzen, który był naszym facylitatorem ze strony Startup Weekendu, czyli osobą, która już zorganizowała ileś tego rodzaju eventów, na iluś eventach Startup Weekendowych była, powiedział, że to był najlepszy event, na jakim do tej pory był, a powiedział, że był na wielu. To samo powiedzieli nasi goście z Austrii, którzy reprezentują dwa fundusze w early stage i którzy organizują też dużo imprez startupowych, też na wiele imprez jeżdżą. My żeśmy się poznali na IPO 48 w Pradze, też hackathonie weekendowym. Powiedzieli, że absolutnie to było coś najlepszego, co im się zdarzyło. No i bardzo się cieszymy, tak. Powiedziałeś o miejscu. No, na pewno miejsce, w którym mieliśmy okazję urządzić Startup Weekend Warsaw, czyli aula centralna Wydziału Elektroniki i Technik Informacyjnych Politechniki Warszawskiej, którą udostępnił nam nasz partner, czyli Brama Innovation Camp. No to jest wymarzone miejsce na takie imprezy. A sam zespół Bramy, który opiekował się salą i całą infrastrukturą techniczną, stanął naprawdę na wysokości zadania, dlatego że to był pierwszy event, na którym byłem, gdzie bardzo płynnie były przełączane prezentacje, gdzie bardzo płynnie można było na dowolnym z ekranów puścić dowolne źródło dźwięku, czy multimediów, czy prezentacji.
Jak na tę liczbę uczestników, a mieliśmy w sumie w sali non-stop około 150 osób, sieć działała bardzo dobrze. W związku z tym, no, jak na razie jest entuzjazm pełen.
Samo miejsce też sprzyjało takiej wspólnej pracy, integracji. To wiesz, z mojej perspektywy to nie było przychodzę, siedzę, oglądam, tylko tak naprawdę przychodzę i uczestniczę, tak? Nie da się tutaj być biernym obserwatorem i nawet nie wypadało.
Tak, no tu było tak, że w zasadzie wszyscy byliśmy zgromadzeni właśnie w auli centralnej, ewentualnie w lobby przed aulą centralną, gdzie też część teamów sobie siedziała. I myślę, że to, że właśnie to było jedno miejsce, to tworzyło bardzo dużo tego klimatu, dlatego że nasi goście opowiadali, że na wielu startup weekendach jest tak, że zespoły mają swoje oddzielne sale i tak naprawdę spotykają się raz w piątek wieczorem, kiedy są prezentowane pomysły, a potem w niedzielę, kiedy jest podsumowanie i finalne prezentacje, a w międzyczasie są po prostu gdzieś po pokojach. To, że tu byliśmy w jednym miejscu i wszyscy się widzieliśmy energię, która była w tych zespołach. A można było powiedzieć, że tam fizycznie wręcz widać było te błyski tej energii nad głowami ludzi. Ja myślę, że to bardzo dużo, dużo dało.
Wiesz, jak rozmawialiśmy przed Startup Weekendem, gdzieś tam rozmawialiśmy o czego się spodziewasz i co może z tego wyniknąć, to ja sam też nie spodziewałem się, że powstaną w 48 godzin takie fajne projekty z dobrym pomysłem, fajnie zrealizowane, że nagle w tym networkowym klimacie da się znaleźć designera, programistę, ktoś tam, inny zespół gdzieś tam w Anglii opracowywał kod programu. Gdzieś tam naprawdę był taki praca oparta na sieci. Czy były projekty, które szczególnie wpadły ci w oko i nie muszą to być ci, którzy zdobyli najwięcej nagród?
No tak, bo o tych, o których będziemy słyszeć, to są ci, którzy dostali nagrody, czyli w szczególności City Race Me, które dostało dwie nagrody sędziów i organizatorów. Ja zaraz też powiem, jakie były kryteria. To o nich w szczególności na pewno będziemy dużo słyszeć. Tym bardziej, że zespół jest bardzo medialny. Krzysiek Wacławek, który był twarzą pomysłu, no to jest osoba, której po prostu nie da się zapomnieć. Energii tej osoby nie da się zapomnieć. Natomiast z tych zespołów, które nagrodzone nie zostały w tych różnych kategoriach, ja bym wymienił Celastic Piotrka Tuszyńskiego. Gdyby nie to, że nagroda organizatorów Poszła też do City Race Me za to, że City Race Me było właśnie takim bardzo energetycznym zespołem i stwarzało bardzo dużo tego klimatu też, bo oni zapraszali inne zespoły do nagrania wideo, inne osoby do nagrania wideo, biegali po sali, angażowali się. Gdyby nie to, to myślę, drugim kandydatem do tej nagrody w naszej dyskusji był właśnie Celestic. Ja myślę, że to jest zespół, na który trzeba patrzeć, bo był to jedyny zespół, który od momentu spotkania się na Startup Weekendzie do niedzieli stworzył aplikację mobilną i na koniec Startup Weekendu wysłał ją do App Store.
Jakie były kryteria, czym się kierowaliście przy wyborze? Bo dyskusje właśnie wiem, że też były. Nie mieliśmy dostępu do pokoju obrad jury, ale wiem, że tam się działo.
To znaczy kryteria, które daliśmy sędziom do wyboru, przy czym ja też nie byłem w środku, nie miałem tam wstępu, więc do końca nie wiem, czym to się skończyło. To trzeba by było spytać któregoś z sędziów, o ile by nam to powiedzieli. W każdym razie staraliśmy się ocenić zespół. Po drugie to, ile ten zespół zrealizował od piątku wieczorem do niedzieli wieczorem. Po trzecie, czy ten pomysł ma szansę być naprawdę czymś dużym, a po czwarte samą prezentację. Teraz dlaczego w szczególności chcieliśmy ocenić ten progres od piątku? Przy czym no to jak widać jest jedna z tych czterech osi oceniania. Chcieliśmy tak zrobić, bo niektóre zespoły przychodziły już uformowane i to jest całkowicie dopuszczalne, jeżeli chodzi o Startup Weekend. Niektóre zespoły przychodziły z kawałkiem produktu, to też jest dopuszczalne, bo można przyjść na przykład z częścią serwerową swojego rozwiązania, szukać dewelopera mobilnego albo przyjść z aplikacją, która nawet już ma prototyp mobilny na iPhone'a, szukać dewelopera do Androida, albo szukać designera, który weźmie nasz produkt i który być może jest na razie czysto techniczny i opakuje go w jakąś ładną graficzną formę. W każdym razie ten progres był jedną tylko z kategorii, a dużo też patrzyliśmy na zespół, ale w szczególności na to, czy to będzie duże. I teraz ten team zwycięski, jak sądzę, wygrał właśnie dlatego, że pokazał coś, co było takim efektem wow. Bo City Race Mi pokazało po pierwsze działający prototyp gry, która jest bardzo angażująca, wszystkim się to strasznie spodobało i myślę, że dlatego zwyciężyli.
City Race ma też dobre, komercyjne takie poparcie, przynajmniej w mojej ocenie myślę, że znajdzie się na rynku, jeśli chodzi o modę na gry miejskie, angażujące. To jest fajny pomysł i gdzieś, który pewnie trafi do agencji reklamowych, do marketingowych.
Tak, ale to była nagroda sędziów, natomiast teraz nagroda mentorów, którą dostał zespół Oli Sitarskiej, czyli Guidi, który ma być takim Airbnb, ale dla osób, które chcą oprowadzać innych po swoich miastach, kiedy te osoby do tych miast przyjadą. Z kolei tutaj były dwie kategorie, bo z początku chcieliśmy dać te same kategorie, które chcieliśmy dać sędziom, ale mentorzy słusznie zauważyli, że jeżeli będą te same kategorie, a w sumie będą oceniać osoby o podobnym doświadczeniu i podobnym myśleniu, to jest niebezpieczeństwo, że nagroda pójdzie do tego samego zespołu. I mentorzy sami zaproponowali dwie kategorie, pod względem których, w zasadzie dwa kryteria, pod względem których oceniali zespoły. Czyli pierwsza rzecz to na ile zespół w czasie Startup Weekendu skorzystał z porad mentorów. No bo mentorzy chodzili pomiędzy zespołami, widzieli, jaki był status w sobotę, potem chodzili w niedzielę, a na końcu widzieli, co ostatecznie zespół zaprezentował. No i chodziło o to, żeby mentorzy dali nagrodę temu zespołowi, gdzie jak się wydawało, ten wkład mentorski dał najlepsze efekty. A jakby drugie kryterium to była innowacyjność rozwiązania, jakieś nowatorstwo.
Okej. Co dalej z tymi projektami? One podczas Startup Weekendu były w fazie prototypu, jeszcze nie działające, strony jeszcze oczywiście nie działają, może jakaś tam wczesna beta. Czy one będą się dalej rozwijać i pod egidą Startup Weekendu będą obserwowane? Czy to jest zaproszenie dla inwestorów? Czy jakby ty jako organizator będziesz monitorował, co się dalej dzieje z tymi projektami i ludźmi?
Już mówię, trzeba pamiętać, że Startup Weekend to jakby nie jest żaden parasol, pod którego szyldem się te startupy rozwijają. Startup Weekend to jest format imprezy, która ma doprowadzić do tego, że w ciągu weekendu uformują się zespoły i możliwie szybko w ciągu tego weekendu, a na pewno na jego koniec właśnie zaprezentują co najmniej działający prototyp. I to się stało. I teoretycznie teraz dalej mogłoby nie dziać się nic. To, co my chcemy zrobić, to chcemy zrobić mniej więcej za miesiąc takie dodatkowe spotkanie, w trakcie którego będzie można się przekonać, czy zespoły jeszcze istnieją, <laughs> bo być może już nie będą istnieć, a czy produkty z fazy prototypu przeszły do fazy działania. No i wtedy będzie można zobaczyć też, na ile trwałe jest to połączenie, które buduje się w czasie weekendu. Natomiast jeżeli patrzeć na jakiś taki lejek pod względem tego, ile się pomysłów zaprezentowało, ile się uformowało zespołów i ile potem powstało prototypów, to tutaj efekty są bardzo dobre, dlatego że zaprezentowało się około 305 pomysłów w piątkowy wieczór, powstało 21 zespołów i one się zaprezentowały w niedzielę i chyba około 2/3, 3/4 miało działające prototypy. To jest bardzo, bardzo wysoki współczynnik. Myślę, że jest to związane z tym, że w czasie naszego Startup Weekendu większość uczestników stanowili programiści, Też staraliśmy się dodatkowo zachęcić designerów i to się udało, chociaż i tak było ich za mało. Wiedzieliśmy z doświadczeń innych Startup Weekendów, bo członkowie naszego zespołu specjalnie wybrali się w 2 miesiącach poprzedzających Startup Weekend na te imprezy. Kamila pojechała do Cambridge, Jarek był w Kopenhadze i feedback, z którym wrócili, był taki, że po pierwsze musi być większość programistów. W Cambridge, gdzie tak było, też było dużo dość prototypów. W Kopenhadze programiści stanowili około 30% i efekt na koniec Startup Weekendu to były głównie prezentacje i slajdy.
Slajdy.
A z kolei na obu tamtych eventach właśnie brakowało designerów, w związku z tym my mieliśmy do końca trzymaną pulę biletów dla designerów, staraliśmy się to promować. Z jakiegoś powodu niestety designerzy niespecjalnie się garnęli, udało się przyciągnąć 13 osób, które kupiły ticket designera, ale i tak połowa z zespołów, które w sobotę w środku dnia, kiedy robiliśmy taki midday check, mówiły o tym, czego im jeszcze brakuje. Mówiła, że brakuje im właśnie designerów, czyli przy tej liczbie 115 biletów, które sprzedaliśmy dla uczestników, to tych 13 designerów było to ewidentnie za mało. Wiemy też, że jedna osoba się przekwalifikowała z programisty na designera właśnie w związku z tym, więc można spokojnie powiedzieć, że trzeba zapewnić około 20-25% designerów co najmniej, a nie 15, tak jak było 15-20, jak było u nas. No i warto dbać o to, żeby większość to byli programiści i wtedy ma się tę magiczną formułę na sukces.
Okej, a czy na takim etapie Startup Weekendu powstawania projektu potrzebny jest w zespole marketingowiec, PR-owiec, który zajmie się tą kwestią komunikacji?
Jak najbardziej, dlatego że to, co można i trzeba robić już w czasie Startup Weekendu, to właśnie wymyśleć, jaka będzie strategia pozyskiwania użytkowników dla naszego serwisu i w szczególności jakie będą mechanizmy wirusowe czy oparte o media społecznościowe. Pamiętajmy, że tu w jednym miejscu, w jednej sali, razem licząc uczestników, sędziów i mentorów, mieliśmy sto kilkadziesiąt osób, z których każda jest bardzo aktywna, czy na Twitterze, czy na Facebooku. W związku z tym wystartowanie i zachęcenie do skorzystania z naszego produktu trafia w tę najwłaściwszą pierwszą grupę naszych użytkowników. To tak jak się mówi, dlaczego Quora osiągnęła tak ogromną popularność. Że właśnie ta pierwsza grupa użytkowników, na której Quora się zaczęła rozwijać, to byli ludzie bardzo aktywni w sieci, którzy przyciągnęli innych.
Zresztą próby były. Był konkurs na influencera od Like Trucka.
Przegrałem, <laughs> przegrałem, no.
Więc a zresztą tego typu rzeczy i akcje bardzo mi się podobały. I zresztą przy okazji Startup Weekendu udało się zrobić mały eksperyment, który się dalej rozwija, czyli Szyder Camp.
Powołaliście do życia monstrum.
I kampania marketingowa, która trwała 2 godziny raptem, też osiągnęła spektakularne sukcesy.
No, znaczy, no, co mam powiedzieć?
Nie musisz nic.
Nie wiem, czy ktoś z was widział moją prezentację na InfoShare'ze, bo ja tam właśnie pokazałem jeden slajd z komentarzami do różnych eventów, w szczególności też do Startup Weekendu, ale też do tego, co robi Startup School, który robi bardzo dobrą robotę, ale oczywiście trafia w środowisko polskich hejterów. Tak samo Startup Weekend.
Czerpaliśmy inspirację z takiego.
Tak. <laughs> W momencie, kiedy pojawiła się informacja na Antywebie, to pierwsza notka, pierwszy komentarz, który pojawił się pod artykułem, brzmiał: ale lipa. <laughs> A drugi: w zupełności się zgadzam. No i no ja myślę, że no, należy współczuć takim osobom, bo no, tracą bardzo dużo, tak?
Tu jest Polska.
Sami się ograniczają, natomiast ja jestem pod wrażeniem właśnie tego efektu wirusowego, który żeście wygenerowali. Znaczy tu widać klasę mentorów. Startup zrobiony w 2 godziny doczekał się tego, że kto? Politechnika Łódzka już wie.
Tak. Wystartowali PL już.
<laughs> Tak. No to widać właśnie, widać jakość mentorów Startup Weekendu, to znaczy ja myślę, że jeżeli zrobicie tak, że w rodzaju demotywatorów tam będą zbierane właśnie te wszystkie komentarze od tego polskiego hejterstwa.
Da się? Da się?
Niestety domena hejterzy.pl już jest zajęta, sprawdzałem to w czasie <laughs> InfoShare, bo być może byście mieli konkurencję. Ale no to trzeba prześmiać po prostu, tak? To znaczy, no niech psy szczekają, a karawana idzie do przodu. Startup Weekend był super eventem i wszyscy ci, którzy pisali ale lipa wcześniej, myślę, że powinni się głęboko zastanowić nad tym, co myślą i co piszą.
Okej, ostatnie dwa pytania. Co dalej ze Startup Weekendem? Jest szansa na powtórkę i czy to będzie cykliczne? I czy na tym etapie ilość osób, przestrzeń wydaje mi się optymalna? Czy następny Startup Weekend może być większy i czy będzie miał tą samą formułę? Czy jak utrzymać, wiesz, ten konsensus między atrakcyjnością, miejscem, a znowu nie zrobieniem wielkiego spędu na 500 osób? To najpierw data, kiedy powtórka?
<laughs> Najpierw data. Październik, Poznań. Jest duża konferencja Innovation, na którą zapraszam, bo mam przyjemność ją współorganizować razem z kolegami z Allegro i z Proidei. I to będzie 20-21 października, potem 22, 23, a właśnie w zasadzie 21, 22, 23 to będzie Startup Weekend organizowany przez kolegów ze SpeedUp. My planujemy w Warszawie zrobić powtórkę w listopadzie. Wiemy też, że Proidea razem z Piotrem Wilamem i z Rafałem Hanem zastanawiają się właśnie nad datą krakowskiego eventu. Ale to, co trzeba podkreślić, że Startup Weekend jest formatem otwartym, to znaczy każdy może to zorganizować. Ja się dziwię, że tak długo zajęło, zanim Startup Weekend zawitał do Polski, ale to ma miejsce też z innymi formatami. Open Coffee, które też jest formatem otwartym i od 4 lat w różnych miejscach na świecie gromadzi ludzi zainteresowanych startupami na kawie. Tak? Nie ma naprawdę tam żadnej filozofii, każdy może zarejestrować się na Ningu. No to dopiero kiedy my żeśmy to zrobili, to zawitało podobnie ze Startup Weekendem. I tak naprawdę ja bym bardzo się cieszył, gdyby w tym momencie wśród uczestników Startup Weekendu powstała taka myśl, że trzeba to ściągnąć też do innych miast Polski, bo potencjał, który mamy, jeżeli chodzi o jakość programistów, też myślenie inżynierskie jest ogromny i też przedsiębiorczość. Polacy są bardzo przedsiębiorczy. I trzeba to wykorzystać. Udało się zrobić event, który jest pozytywnie odbierany. Trzeba wykorzystać tę energię, tę pozytywną wibrację do tego, żeby w wielu miastach Polski te eventy się odbyły, no bo jeżeli popatrzymy na mapę czy Startup Weekendów, czy Hackerspace'ów, to wszystko kończy się na Odrze. No i trzeba pracować nad tym, żeby to przesunąć co najmniej do Bugu.
Jeden tułecki <laughs> świat to tam nie zmieni w Rzeszowie działając.
To prawda. No, to też jest pomysł.
Pozdrowienie dla Mateusza.
Pozdrawiamy serdecznie Mateusza. To też jest pomysł, ja myślę, żeby Mateusz się zastanowił, czy przypadkiem nie warto przylepić Startup Weekendu do Internet Bety. Tu deklaruję pełną pomoc, bo myślę, że to też byłby dobry pomysł. Myślę, że dla wielu konferencji internetowych to może być dobry sposób na rozciągnięcie trwania eventu i przyciągnięcie dodatkowych zarówno speakerów, jak i uczestników.
No i wyjście z takiej formy publiczność, prezenterzy, prawda? Która
Znaczy to, co jest świetne na Startup Weekendzie i to, co wiele osób podkreślało, że wreszcie nie ma gadania, tak? To znaczy jest po prostu twarda praca. My też, za co przepraszam bardzo, ale odmawialiśmy wielu osobom, które prosiły nas o to, żeby móc przyjść i sobie popatrzeć. My mówiliśmy, nie, tu nie ma takiego, nie ma takiej formuły. Można być albo mentorem, ale wtedy trzeba przyjść w sobotę o 12, w niedzielę o 12 i poświęcić 2 godziny czasu każdego dnia na to, żeby popracować z tymi zespołami. No to tutaj już takiej gotowości nie było. Albo przyjść po prostu jako uczestnik i popracować. I tutaj strasznie pozytywnym przykładem dla mnie jest Michał Samojlik z Autentiki, która też prowadzi serwis Mam Startup, dlatego że Michał kieruje znaną agencją interaktywną. Mógłby w zasadzie powiedzieć, to nie jest event dla mnie, no bo co ja tu będę robił, nie zniżę się do takiego poziomu, a no powiem, że były takie głosy, tak? Było tak, że proponowaliśmy komuś, kto się chciał być obserwatorem, to żeby wziął udział i usłyszeliśmy sorry, no my tego nie zrobimy.
nie na tym etapie.
Nie, no nie, no my już jesteśmy ponadto, tak? A to są ludzie, którzy są startupowcami. A Michał po prostu przyszedł, zrobił świetną robotę, Uśmiechnięty, zadowolony. Myślę, że wziął dużo inspiracji, ale dla mnie był też bardzo takim pozytywnym przykładem i często jakby go wskazywałem, że właśnie na Startup Weekendzie może być pełne spektrum osób od bardzo doświadczonych, które właśnie przychodzą po prostu dobrze się pobawić, bo ten Startup Weekend był też świetną zabawą po młode osoby, dla których to jest na przykład okazja, żeby spotkać mentorów, których normalnie byłoby im spotkać bardzo trudno albo byłoby to wręcz niemożliwe.
Okej. I jeszcze skala. Tutaj wydawało mi się te proporcje, ilość osób, ilość prezentacji idealna, a nawet trochę ostatnie prezentacje, wydaje mi się, że trochę było ich za dużo już pod koniec.
Właśnie, to znaczy skali ja bym nie przekraczał, dlatego że przy 21 zespołach, gdzie dawaliśmy 3 minuty na finalną prezentację i 3 minuty na pytania, a zarówno jeżeli chodzi o prezentację, to okazywało się często, że było to za mało czasu na pokazanie koncepcji i działającego prototypu, oraz w pytaniach tak naprawdę wcale sędziowie nie mieli specjalnej okazji, żeby tutaj bardzo podyskutować z tymi startupami. No to w tym momencie cała ta sesja trwała grubo ponad 2 godziny. A cała część od momentu, kiedy żeśmy zaczęli, do momentu, kiedy żeśmy skończyli, ta cała część wieczorna trwała godzin 4. W związku z tym po prostu się nie da. Z reguły przy 100-120 osobowym evencie, tak wiemy ze statystyk Startup Weekendu, pojawia się od 30 do 50 pomysłów, które są prezentowane w piątkowy wieczór. Z reguły uruchamia się około 20 projektów. Zresztą tak naprawdę te mechanizmy, które są stosowane, to mają doprowadzić właśnie do tego, żeby tych projektów za dużo nie było, bo na przykład mówi się, że zaleca się, żeby było co najmniej 3 uczestników w zespole. W każdym razie przy takiej skali, że mamy 100-120 uczestników, mamy 30-50 pomysłów i z tego 20 startupów na końcu, to i tak wychodzi nam właśnie 4-godzinna sesja podsumowująca. Ja bym nie przekraczał tego, ja bym raczej się zastanowił, czy może można spróbować zrobić event 2 razy mniejszy, a z kolei na przykład dać trochę więcej czasu na prezentację, trochę intensywniej popracować z mentorami.
Okej. Startup Weekend za nami, następny październik warszawski?
Nie, październik Poznań, listopad w Warszawie. Natomiast ja bym też, korzystając z okazji, chciał zaprosić wszystkich, którym podobał się klimat Startup Weekendu, który żeśmy stworzyli jako nasz zespół, czyli zespół Hard Gamma Ventures i UBIK Business Consulting. Chciałbym wszystkich zaprosić do naszego akceleratora, który żeśmy ogłosili na InfoShare'ze. Powtórzyliśmy to w czasie Startup Weekendu. Do końca czerwca przyjmujemy zgłoszenia.
Tu się adres pojawia.
W sierpniu, wrześniu i październiku będziemy intensywnie pracować z zespołami właśnie w takim klimacie, w takim stylu mentoringowym, bardzo intensywnym. I to zakończy się demo dayem skierowanym do innych inwestorów, więc my obejmiemy pierwszy kawałek udziałów, tak jak robi to Y Combinator czy Techstars, a na końcu programu będzie demo day, na który z kolei już teraz zapraszamy serdecznie wszystkich inwestorów.
Okej. Dzięki za rozmowę. Do zobaczenia na kolejnych imprezach branżowych. Cześć.
Cześć.